Zbudujemy teraz klasyfikator w oparciu o sieci neuronowe. Na początku importuję potrzebne biblioteki, czyli Pandas, NumPy oraz sklearn oraz Torch właśnie dla modeli neuronowych. Dane, które rozważamy, to iris. Dotyczą one kwiatów, a dokładniej o każdym osobniku mamy cztery informacje, takie geometryczne, odnośnie długości, szerokości płatka oraz kielicha. I tak wygląda pierwszy rekord, drugi oraz trzeci. To jest oczywiście początek danych. Dodatkowo mamy informację o przynależności każdego z osobników do jednej z trzech kategorii. Dane podzielone są na trzy gatunki i każdy z osobników przynależy do jednego z tych gatunków. Oznaczone są tutaj jako zera, jedynki i dwójki. To jest przechowywane w zmiennej y. Te dane pochodzą z sklearn. Sklearn to była ta biblioteka, która udostępniała nam metody analizy danych, przygotowania danych, ale znajdują się tam też gotowe zestawy danych do analizy. Jednym z nich jest właśnie iris. Dane na początku dzielimy na zbiór treningowy oraz testowy. W proporcji testowy dwadzieścia procent, treningowy osiemdziesiąt procent. Zbiór treningowy to jest ten zbiór, który jest wykorzystywany do nauki modelu, dokładnie dostrajania parametrów. Następnie, jeżeli zbudujemy już taki model, to wykorzystujemy zbiór testowy, żeby sprawdzić, czy ten model się dobrze uogólnia i czy po prostu nadal działa. Dane są następnie konwertowane na typ tensor, z tym, że zwróćmy uwagę, że cechy od x jeden do x cztery są zapisane z typem float. Oczywiście to były liczby rzeczywiste tutaj. Natomiast y, który zawierał informacje odnośnie etykietek, odnośnie przynależności do gatunku zero, jeden lub dwa, tutaj zapisany jest jako torch long. W tym momencie my nie budujemy modelu regresji, który będzie jakoś przewidywał te wartości zero, jeden i dwa. One są dość arbitralne, równie dobrze mogą być zero, pięć, osiem. Natomiast oznaczają, oznaczają one po prostu różne gatunki w tym przypadku. No i budujemy jakiś prosty model. Pamiętamy, że w Torchu modele są reprezentowane jako takie klasy. Pierwsza klasa N N jeden zawiera jedno przekształcenie liniowe, które będzie szło z czterech cech wejściowych i wyrzucało nam trzy wartości. Trzy dlatego, że mamy trzy gatunki tych kwiatów. Więc tutaj to będą trzy prawdopodobieństwa. I model w zasadzie jest bardzo prosty. Bierze jako wejście te cztery cechy, one są przekształcane liniowo i ten wynik jest zwracany. Tutaj formalnie powinno być jeszcze przekształcenie softmax, dlatego że chcemy przewidywać prawdopodobieństwa. Natomiast w Torchu nie muszę tego robić, dlatego że funkcja cross entropy, czyli ta funkcja kosztu, będzie to już robiła jakby za nas.
Tam wynik z ostatni z przekształcenia liniowego jest przekształcany na, na prawdopodobieństwo. Czyli buduję model, gdzie liczba cech wejściowych to jest cztery, zadaję funkcję kosztu, w tym przypadku jest to funkcja entropia krzyżowa, dlatego że właśnie mamy zadanie klasyfikacji. I tak jak powiedziałem, ostatnim wynikiem z sieci jest, jest jakby przekształcenie liniowe i funkcja cross entropy sama wewnętrznie przekształci sobie to na prawdopodobieństwo, czyli zrobi z tego taki softmax. Optymalizator Adam. No i sprawdzam, jaka jest dokładność na zbiorze testowym na początku, czyli jeszcze przed nauką modelu. Potem następuje trenowanie modelu, zadaję tysiąc epok, czyli tysiąc razy będą aktualizowane parametry i tyle razy przejdę po całym moim zbiorze danych. No i potem sprawdzę jeszcze raz, jak, jak to działa na moim, na moim zbiorze testowym, jeżeli chodzi o funkcję kosztu i o dokładność. No i na początkowa dokładność na zbiorze testowym wynosi trzydzieści procent. No tyle byśmy się spodziewali, dlatego że były trzy kategorie, więc taka szansa, że nam się uda w sposób losowy, to jest jedna trzecia, czyli właśnie około trzydzieści procent. Jeżeli popatrzę na proces uczenia, no to funkcja kosztu na początku jest na poziomie zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery i potem w kolejnych epokach maleje, dochodzi do poziomu około zero przecinek czterdzieści dziewięć. Na zbiorze testowym to też jest potwierdzone około zero przecinek czterdzieści dziewięć, to dobrze, że jest mniej więcej na podobnym poziomie, ale w tym momencie dokładność już jest na poziomie osiemdziesiąt trzy procent. Czyli po tym etapie treningu ta dokładność wzrosła. Ten model już całkiem nieźle to przewiduje. Mogę popatrzeć sobie na mo-, na parametry, które zostały tutaj wyestymowane. Formalnie mamy tak jakby trzy modele liniowe. Tutaj jest jakby pierwszy z wyrazem wolnym, drugi z wyrazem wolnym oraz trzeci z wyrazem wolnym. Dlatego, że ten model wyrzuca nam trzy prawdopodobieństwa. No i buduję jeszcze taki model z bardziej złożoną topologią, gdzie tym razem występują trzy przekształcenia liniowe. To pierwsze idzie z czterech cech wejściowych na jakieś cztery inne cechy, kolejne z cztery na siedem i z siedem na trzy. Te wartości po drodze są dość takie arbitralne, możemy testować różne możliwości. Oczywiście na końcu musi być trzy, dlatego że mamy trzy rodzaje gatunków tutaj w tym przypadku. Natomiast zawsze musi być tak, że to, co jest wyjściowo, jest takie samo jak wyjściowo w kolejnym przekształceniu. No i jak przechodzi ten model? Wchodzą nasz, na, na, nam te osobniki z tymi czterema cechami, przekształcamy liniowo, obkładamy funkcją relu, przekształcamy liniowo, obkładamy funkcją relu, przekształcamy liniowo. Potem powinno być znowu odwzorowanie softmax, które przekształca to na prawdopodobieństwo. Ale znów nie muszę tego robić, zrobi to za mnie potem funkcja kosztu cross entropy.
Zadaję model input size cztery, dlatego że mamy cztery cechy wejściowe. Potem zadaję funkcję kosztu, jest to cross entropy. I tak jak powiedziałem, ona za mnie przekształci te wyniki z sieci na prawdopodobieństwa. Optymalizator Adam z takim learning rate'em, czyli z takim krokiem, z jakim będą potem aktualizowane wagi. No i sprawdzam dokładność na zbiorze testowym. Trenuję model, podobnie jak wcześniej, używając tysiąc epok, czyli tysiąc razy będą zaktualizowane parametry i tysiąc razy przejdę po moich danych i sprawdzę na końcu, czy się poprawiło, jeżeli chodzi o funkcję kosztu i dokładność na zbiorze testowym. Na początku dokładność na zbiorze testowym wynosi też trzydzieści procent. Jeżeli chodzi o funkcję kosztu, to w tym przypadku już po stu epokach wynosi około jeden, czyli mniej niż w przypadku poprzedniego modelu. Tam to było, chociaż nie, w zasadzie podobnie, tam było zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj jest to jeden. Natomiast jeżeli popatrzę na dalszy etap uczenia, to dochodzę do poziomu około zero przecinek zero siedem, natomiast tam właśnie tutaj dochodziliśmy do poziomu zero przecinek czterdzieści dziewięć. Czyli tutaj ta funkcja kosztu nam maleje dużo, dużo szybciej. Na testowym zbiorze też się to potwierdziło, też jest na poziomie około zero przecinek zero siedem ta funkcja kosztu, a dokładność w tym momencie jest jakby jeden, czyli sto procent. Czyli ten model w stu procentach przewiduje to, co, to, co powinno być, czyli bardzo dobrze. Tam było na poziomie osiemdziesięciu trzech procent. No i mogę zobaczyć, jakie są parametry. Tutaj formalnie mieliśmy trzy przekształcenia liniowe, więc jakby są też trzy zestawy parametrów. To jest jakby dla pierwszego przekształcenia liniowego, dla drugiego przekształcenia liniowego oraz dla trzeciego przekształcenia liniowego.